Witajcie, dzisiaj sobota kuchenna. Spóźniłam się z czymś, o czym chciałam Wam opowiedzieć. Spóźniłam się z tym dlatego, że tu we Francji mamy, zwłaszcza w Alzacji chyba, mamy gigantyczną suszę, więc w zasadzie ze swojego doświadczenia dzisiaj, obecnego roku nie mam o czym opowiadać. Ale w Polsce sezon grzybowy po prostu przewalił się już w dużej części. Ja po prostu o tych grzybach zapomniałam, bo tu ich po prostu nie ma w tym roku. Aczkolwiek jeździmy tu do okolicznych lasów, których jest sporo, na grzyby normalnie. I powiem szczerze, że Francuzi są jednymi z nielicznych ludzi Zachodu, których trochę poznałam w życiu, którzy w ogóle jadają jakieś grzyby i uważają, że to jest w ogóle fantastyczne i że grzyby są bardzo potrzebne. Stosują grzyby, zwłaszcza różne rodzaje naszego smardza i trufli w charakterze bardzo drogiej przyprawy. Oczywiście uprawiają duże ilości pieczarek, które się tutaj nazywają champignons de Paris. Sprowadzają je z Polski również, z polskich pieczarkarni. Bardzo często można kupić w lokalnych sklepach wielkopowierzchniowych polskie pieczarki. Ale powiem szczerze, że jestem przekonana i o tym też napisałam dzisiaj wieczorem, powieszę Wam ponownie mój tekst o grzybach i po rozmowie z Łukaszem Uczajem i badaniach rozlicznych pani docent Marty Wrzosek i Łukasza Uczaja, jestem przekonana, <clears throat> że dla nikogo w Europie przynajmniej, a już z pewnością w tak zwanym pierwszym świecie, w cywilizacji tak zwanej zachodniej, dla nikogo poza Bałtosłowianami grzyby nie są tak istotne zarówno gastronomicznie, jak kulturowo, jak dla nas. Jesteśmy zbieraczami grzybów, którzy to uwielbiają i nie sądzę, żeby jakikolwiek inny kraj miał jakiekolwiek dzieło literackie nazywane narodowym, poematem na przykład, które opisuje w całej wielkiej rozciągłości grzybobranie jako zjawisko społeczno-kulturowo-towarzyskie. Tak jak Mickiewicz zrobił to w Panu Tadeuszu. Nie będę Wam tu przytaczać, uwielbiam tą opowieść. Uwielbiam. Nawet gdyby tam nie było tych mrówek i tej telimeny roznegliżowanej, w której mrówki chodzą po pończochach, naprawdę grzybobranie samo w sobie. Poza tym my mamy wiersze dla dzieci, gdzie grzyb jest podstawową personą. No najwspanialsze chyba jest Brzechwa i jego wojna grzybów z muchami, czyli król Borowik. Kochani, jesteśmy grzybiarzami, kochajmy to w sobie. Teraz opowiem Wam trochę bardziej naukowo, mniej literacko o grzybach, aczkolwiek jestem bardzo otwarta, żebyście tutaj naprawdę się podzielili swoimi przemyśleniami, swoimi fascynacjami. Grzyby są fascynujące. Nie tylko bywają halucynogenne <laughs> i dostarczają nam czasami, jeśli ktoś używa, pewnych fascynacji dodatkowych, ale grzyby są fascynujące jako stworzenia, jako organizmy.
Zanim opowiem, jak ja w sposób absolutnie podstawowy przygotowuję grzyby, co chroni je przed tym, żeby nie było w nich moli i co chroni je i co mi ułatwia bardzo używanie ich, bo są do użycia w ciągu 5 sekund, a nie w ciągu, nie wymagają żadnego odmaczania i tak dalej. Więc zanim do tego przejdziemy, powiem Wam trochę o grzybach jako organizmach. Grzyby są plechowcami, czyli technicznie nie mają tkanek, ale takie duże owocniki, czyli nie mają tkanek, czyli technicznie wszystkie komórki są takie same. Ale to nie do końca jest prawda. Te komórki się trochę różnią. One nie budują zespołów tkankowych, nie widać tam jakichś naczyń transportujących wodę i innych tam komórek transportujących składniki odżywcze. Grzyby są poza tym komórczakami, czyli ich komórki bardzo często mają wiele jąder. Nie jedno, nie dwa, ale bardzo wiele. Tak jak naszych mięśni poprzecznie prążkowanych na przykład. Tylko nasze mięśnie poprzecznie prążkowane w nieco inny sposób zostają tymi komórczakami, bo od początku tak rosną. Natomiast grzyby są tak zwaną zespólnią, czyli syncytium. Bardzo często jest tak, że mają ścianę komórkową, a potem się one niejako rozpływają. Generalnie, więc to już jest bardzo ciekawe. Po drugie, zaliczenie ich niegdyś do roślin tylko dlatego, że nie były zwierzętami, też jest błędne. One z roślinami ewolucyjnie nie mają de facto nic wspólnego. Znaczy są takie glony, jak Vaucheria, że mają trochę struktur, zwłaszcza ściany, o której za moment porozmawiamy, bo to jest najbardziej charakterystyczna cecha grzybów, które są, przypominają nieco te grzybowe. Czy to są jakieś organizmy pośrednie? W ogóle dzisiaj ewolucja nie myśli w kategoriach organizmów pośrednich, prawda? Trochę już żeśmy o tym rozmawiali, także z panią Stojak. Myślę, że musimy trochę inaczej pewne procesy ewolucyjne rozumieć, nie tak jak nas uczono w szkole w latach 50. I będziemy jakby lepiej z tym wszystkim funkcjonować. Ale wracając do punktu, nie są roślinami, nie wytwarzają chlorofilu. Ich zielona czasami barwa wynika z zupełnie innych rzeczy. Nie mają ciałek zieleni, czyli chloroplastów. Nie mają nic wspólnego z tym procesem, który kiedyś nastąpił, endosymbiozy sinicy do komórki eukariotycznej. Nie są zatem samożywne. Grzyby są cudzożywne jak najbardziej, są detrytusożercami najczęściej, czyli po prostu tkwią sobie w jakiejś próchnicy i rozkładają ją dalej i z tego czerpią składniki odżywcze. Na ogół są tlenowcami, aczkolwiek tu znowu rozmawiamy o grzybach, a grzyby to jest wielkie, wielkie, wielka grupa życiowa. Taksonomicznie to jest bardzo często jeszcze ciężko postwierdzać, ile z tych tak zwanych grzybów niedoskonałych czy jednokomórkowych to są w ogóle grzyby, czy po prostu mają chityna, są jakimiś pierwotników też już nie ma, ale tam się w ogóle po osobnych królestw porobiło 1500, 100, 900, więc ta taksonomia jest skomplikowana. Mówiąc, że są tlenowcami, mówię o tych grzybach, co tak rosną w lesie i możemy zbierać owocniki, czyli o tak zwanych grzybach jadalnych, ewentualnie niejadalnych. One należą do dwóch Nie lubię tego określenia, ale dobra, najwyżej ewolucyjnie rozwiniętych grzybich taksonów to są workowce i podstawczaki. Wśród workowców będziemy mieli takie bardzo użyteczne dla nas grzyby jak drożdże. One wytwarzają po prostu worki, w których są zarodniki. Może tych zarodników być 4 lub, no głównie 4 lub 4, ale czasami bywa różnie kwadratowo i podłużnie. I podstawczaki. I podstawczaki to są te takie właśnie grzyby kapeluszowe najczęściej. To, co znam jako grzyby kapeluszowe, tam są podstawki, tam wtedy tych zarodników mejotycznych grzybowych jest 8. I te podstawczaki bywają z blaszkami pod kapeluszem albo z rurkami. I tam są właśnie te pomieszczane te ich podstawki z zarodnikami. Ergo, grzyby, które jemy, albo w ogóle grzyby, które rosną w lesie i widać je z widocznym owocnikiem, to jest w ogóle jakiś procencik tego, jaki świat jest pełen dobra i piękna. Bo wśród workowców poza drożdżami będziemy mieli też te smardze i tak, wspaniałe, super aromatyczne grzyby, a wśród podstawczaków będziemy mieli właśnie od borowika po opienieczkę taką maleńką, tak? Opieniek jest maleńki. <laughs> Nie dla nas skakać na wysoki sążeń. Więc cała ta gama. I teraz wspomniałam smardze bardzo pachnące. My nie jemy grzybów dlatego, że one są szczególnie dla nas odżywczo wartościowe, bo my sami w sobie, czasami nasze bakterie w jelitach nam mogą pomóc, ale my sami w sobie jako Homo sapiens nie jesteśmy w stanie strawić większości tego, co w grzybie jest. Tam niewiele jest, trochę minerałów i bardzo dużo chityny. Zaraz sobie o tym pogadamy. Więc i trochę śluzów. My tego nie trawimy. Nie mamy tam, gdzie należałoby to strawić, czyli w dwunastnicy, nie mamy żadnych enzymów, które by sobie mogły poradzić z tymi substancjami. Więc to, co zjemy, to z nas wyleci. Aczkolwiek dostarczy nam w międzyczasie, tu szczególnie, o tu, mnóstwa fantastycznych wrażeń. Mnóstwa fantastycznych wrażeń. Są oczywiście grzyby chorobotwórcze, zarówno dla ludzi, jak i dla zwierząt, jak i dla roślin. Nie będziemy się dzisiaj tym zajmować, ale to nie jest tak, że grzyby wszystkie są dobre, ewentualnie bywają trujące, a inne są złe. Pamiętajcie, jeśli idziecie zbierać grzyby, powiem to jeszcze raz, chociaż wszyscy już Wam to mówią od przedszkola. Uwielbiają Słowianie zbierać grzyby i niech chodzą i to robią, ale jak się na tym nie znacie, to tego nie róbcie. Jak już koniecznie chcecie pozbierać grzyby rekreacyjnie, to zbieracie tylko te z rureczkami pod kapeluszem. Bo tym się nie, tym, no to dziecko małe można by było tym zabić. Nie dajemy małym dzieciom grzybów. Natomiast dorosły człowiek co najwyżej będzie miał rozwolnienie.
Natomiast te z blaszkami bywają naprawdę trudne dla ludzi, którzy się nie znają, więc albo idziemy z atlasem, albo idziemy, albo wiemy, albo idziemy z atlasem i też ostrożnie, albo, bo to, wiecie, rysunek, zdjęcie, no tak jakby zrobili zdjęcie człowieka, a potem widzimy takiego zupełnie innego, o innym kolorze skóry i co nie człowiek, no też człowiek, więc trzeba być uważnym, że coś może wyglądać, no, tak? Jak mamy z czymś otrzaskanie, jak się urodziliśmy w grzybiarskiej rodzinie i tata nas brał od samego początku i tak dalej, to na ogół sobie radzimy. Trzeba bardzo uważać z kaniami, pamiętajcie o tym i tak dalej, i tak dalej. Z gołąbkami trzeba uważać, naprawdę trzeba uważać. Nawet z rydzami trzeba uważać, ponieważ ludzie czasami mylą je z innymi gatunkami. Zawsze można zajrzeć na wideoblog i na blog profesora Łukasza Łuczaja. On naprawdę dużo, dużo mówi i tłumaczy na ten temat. Można się udać ci, co z Warszawy, docent Wrzosek jest po to zorganizowany, zdaje się, w ogrodzie botanicznym. Ja to wieszałem na naukowo takie miejsce, gdzie można przyjść i sprawdzić. We Francji to robią aptekarze. Kiedyś jeszcze umieli, więc normalnie z koszykiem się szło do apteki i oni mieli umieć to zrobić. Dzisiaj, well, oni nawet już dzisiaj po łacinie ziół nie znają, więc z taką lekką nieśmiałością podchodzę do zjawiska chodzenia do apteki, żeby zapytać, czy te grzyby są dobre. Ale git. No, takie są tu reguły gry. Grzyby jadalne. Kochani, to jest pewien promil, tak jak mówiliśmy, całości zagadnienia grzyby. Są to tak zwane grzyby wyższe, grzyby z owocnikiem widocznym gołym okiem. Ten owocnik jest właśnie dla nas interesujący, czyli gdzieś tam pod ziemią rośnie sobie grzybnia, dochodzą do siebie dwie strzępki plus minus, które są dla siebie atrakcyjne, dochodzi do zespolenia na ogół, zlania się tych strzępek. Te jądra się tam łączą, bo grzyb jest haploidalny na ogół, tworzy się diploidalna grzybnia. Tam powstają właśnie te mejozy się, różne podziały tych jąder, żeby chromosomy się powymieszywały, posortowały, porekombinowały, żeby powstał jeszcze jeden, jeszcze fajniejszy grzyb z tych nowych zarodników mejotycznych. No i jakoś te zarodniki mejotyczne trzeba wysypać na świat. I po to jest właśnie ten owocnik. On sobie tak stoi i tu, gdzie trzymam swoje paluszki, będzie wysypywał te zarodniki. Tak. Grzyby są atrakcyjne, jak mówiłam, ze względu na swój smak. Są atrakcyjne nie tylko dla nas, dla wielu owadów, dlatego składają tam swoje jaja i są larwy. Dlaczego chodzimy na grzyby rano? Nie dlatego, że świat <laughs> jest po prostu pełen przeciwności i kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, a innym nie. Tylko do południa te larwy już wyżrą trzonek, zwłaszcza dużego owocnika.
Więc, no cóż, robaczywe grzyby są trochę niebezpieczne. Po pierwsze dlatego, że czasami te robaki są szkodliwe, więc to trzeba naprawdę wycinać. Po drugie dlatego, że jakby takie grzyby robaczywe suszyć, to potem nam z tego nic nie zostanie suszenia, bo schowamy to do bardzo hermetycznego słoiczka i potem po paru miesiącach wyjmiemy, żeby tutaj właśnie barszcz Bożonarodzenia wyrobić, a tam będzie po prostu sieczka pożarta przez te larwy tak czy siak. Więc naprawdę grzyby trzeba obierać, te, które trzeba obierać. Na przykład pieczarki się obiera, nie myje. Tylko korzonek trzeba obciąć. Tak? Pewne grzyby trzeba obierać. One nie mogą, jeśli chcemy ich wykorzystywać kulinarnie, one nie mogą nabrać wody. Grzyby z lasu i tak dalej. Po prostu obieramy. Obieramy te skóry pełne igliwia i tak dalej. Jeśli nie chcemy grzybów suszyć, można je potem opłukać. Ale miejmy świadomość, że ta plecha po prostu jak gąbka nasiorbie się tej wody. Także gdybyśmy potem chcieli te grzyby, nie wiem, marynować w occie, to byśmy zupełnie inne zaprawy musieli zrobić. Teraz dzisiaj już zapowiadam, że o zaprawach octowych opowiem w przyszłym tygodniu, bo to się po prostu nie zmieścimy się. I wtedy opowiemy o wszelkich piklach. I o tym, jak taki ocet zrobić, co można do niego dodać i o co chodzi. Natomiast dzisiaj, ja wiem, że to jest tylko wszystko trochę spóźnione, ale wiecie co? Tematów jest wiele i one ciągle następują, więc wybaczcie mi, że nie z wszystkim nadążę. Jak ja robię grzyby? Żeby zachować maksymalnie ich smak, to jest troszeczkę wymagające pracy na początku, ale potem oszczędza nam mnóstwo pracy na końcu. I są właściwie do użytku do wszelkich zup i sosów. Takie grzyby jak ja przygotowuję zaraz po grzybobraniu. <clears throat> Poza tym, że część suszę oczywiście. I ja nawet z takich grzybów, o których dzisiaj mówię, dodawałam takie grzyby do pierogów i też działało. Tylko jakby trzeba wtedy na przykład trochę kaszy mannej albo bułki tartej, albo czegoś po prostu z tym farszem wymieszać, żeby on nie był, żeby się jednak nie rozlał. Teraz o co chodzi? Po pierwsze, grzyby możemy suszyć, możemy marynować w occie, możemy kisić. Są regiony w Polsce i warto na blogu profesora Łuczaja wejść i posłuchać o tym, które kiszą grzyby. Normalnie kisi się są bardzo wtedy. To jest grzyb zdrowy, bo tam już są te probiotyczne właściwości. Więc grzybów bardzo wielu można robić kiszonki. Grzyby można niektóre jeść na surowo, na przykład pieczarki można. Sałatka z pieczarek może być zrobiona i wszystko jest ok.
Z wielu grzybów nie można w ogóle zjeść na surowo, bo w formie na surowo są trujące, czyli tam są jakieś alkaloidy, które są termicznie wrażliwe. Czyli jak zaczniemy ten grzyb gotować lub smażyć, to on po prostu ten alkaloid nam zniknie. Oczywiście są grzyby, których alkaloidy są termo niewrażliwe, są termostabilne i wtedy, żebyśmy usmażyli takiego sromotnika, to on z tego kani nie będzie, tylko się zatrujemy i możemy powiększyć grono aniołów. Tak? Więc musimy uważać na takie rzeczy, że pewne grzyby są jadalne na surowo, inne nie są. Na ogół grzyby przygotowujemy termicznie, w ogóle grzyby są ciężkostrawne. Dlaczego? Jakbyśmy ich nie zrobili, aczkolwiek w occie są najmniej niestrawne. Ocet w pewnych rzeczach pomaga. I potem łatwiej nam je strawić. Możemy z grzybów robić zupy, sosy i dodawać je do bardzo różnych potraw. Po prostu grzyby mają tą chitynę i ta chityna dla nas to jest ich ściana komórkowa, więc każda komórka grzyba jest otoczona tą chityną dość grubo i ta ściana komórkowa jest dla nas niejadalna. Ale teraz słuchajcie, ciekawe rzeczy o chitynie, bo chcę Wam to opowiedzieć, tylko tutaj właśnie mi się notatki zaciemniły, ale chityna sama w sobie to jest polisacharyd, czyli tak jak celuloza. Wiele jednostek cukrowych połączonych ze sobą jakimś tam szczególnym wiązaniem glikozydowym, czyli między tam w cukrach są takie reszty wodorotlenowe i reszty wodorowe, więc wiązanie glikozydowe stosowne polega na tym, że właśnie łączymy i wyłącza się, odpada cząsteczka wody niejako i powstaje wiązanie. W wypadku chityny to jest N-acetyloglukozamina. I znamy ten związek, znaczy chitynę jako związek znamy głównie z szkieletu zewnętrznego owadów, czyli wszystkie te pancerzyki owadzie, to jest chityna. Potem jest parę innych gromad bezkręgowców, tak wszystkie stawonogi mają chitynowe pancerzyki, czyli także skorupiaki i także pajęczaki. Oraz inne, niektóre bezkręgowce mają związki do chityny dość podobne. Na przykład mszywioły mają, poczytajcie sobie jakieś o mszywiołach, albo opowiem Wam, jak będzie już taki czas, że będziemy w ogóle wyluzowani, będziemy sobie opowiadać o fantastycznych taksonach w zoologii, albo może znajdę jakiegoś cudownego zoologa, który będzie Wam opowiadał o mszywiołach, albo o innych wtóroustych stworzeniach niż my tu strunowce, bo są inne bezkręgowce wtórouste, przeciekawe zupełnie. No więc mamy takie związki podobne do chityny. Także bakterie, które mają tą swoją mureinę, czyli peptydoglikan, to jest z kolei taki wielocukier z N-acetyloglukozaminy, kwasu N-acetylomuraminowego. Puch, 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 takie podwójne jednostki. Więc te ściany, w których są N-acetylocukry, tak zwane, one nie są takie zupełnie wyjątkowe w naturze.
Ale trzeba przyznać, że wszystkie rośliny mają celulozę, tak? O tym na to nas uczulała pani Orzeszko-Rywka w swoim wywiadzie i być może w cyklu, który prowadzi teraz, też do tego wróci. Celuloza, uważajcie tu, bo to jest ciekawe, dlatego że w tym N-acetylo są te azoty, to wiązania wodorowe, które powstają w chitynie, są znacznie trwalsze niż te wiązania w celulozie, bo w celulozie to jest glukoza, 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 glukoza połączona dość szczególnym wiązaniem, które powoduje, że celuloza to są takie glukozy połączone wiązaniem i skrobia to są glukozy połączone wiązaniem, a spróbuj ugryźć celulozę i spróbuj ugryźć skrobię. Celuloza jest nie do strawienia, a skrobia jest dla nas do strawienia. Więc tutaj właśnie mamy to, że celuloza, słuchajcie, jest znacznie mniej odporna mechanicznie niż chityna. Więc te mięciutkie grzyby, słuchajcie, bo to jest dla wyobrażenia sobie trudne, <clears throat> że gałęzie drzew, pnie drzew, których komórki są z celulozy, otoczone celulozą, oczywiście także roślin zielnych. One jak są zdrewniałe, no to są bardzo twarde, ale ta celuloza jest mniej mechanicznie odporna niż ta chityna, co okrywa grzyby. Taki pancerzyk, załóżmy kraba, to trzeba już takimi metalowymi szczypcami naciskać, żeby tam coś wyjąć, to pyszne mięsko ze środka. Tak? Więc chityna. My tego nie trawimy. My nie odczuwamy szczególnego smaku tej chityny. Tam dodatkowo są też śluzy, więc maślaki mają ich tak dużo, że prawda, że nie ociekają. I teraz co ja robię z grzybów? Na sam koniec. Z tych fascynujących, wspaniałych organizmów, o których można by było opowiadać godzinami, w sposób uporządkowany bardziej niż moja opowieść. Kochani, biorę tą kadź na powidła śliwkowe. Nie zrobiłam Wam opowieści o powidłach śliwkowych, bo było wcześniej w różnych konfiturach, więc wiecie, że robię to w miedzi i dlaczego. Ale powidła śliwkowe w tym roku były git. No więc mam już ją obmytą po tych powidłach i kładę ją na ogniu ponownie. Wracam z grzybobrania, obieram moje grzyby i kładę je do tej miedzianej kadzi z olejem. Można dać oliwę, można dać masło, jeśli ktoś ma zwłaszcza klarowane, żeby to mu wszystko potem nie jełczało na masę i nie psuło się. Daję cebulę i zieloną pietruszkę pokrojoną. I cebulę też bardzo drobną. Tak, żeby też kroję na takie, no, takie kawałki. O, pokazałam kawałek. Mogą iść i kapelusze i nóżki, jeśli są zdrowe. I po prostu To duszę, bo tam z nich będzie wychodzić dużo wody. Można na tąże preparację można grzyby umyć po obraniu. Jeśli nadal ktoś ma wrażenie, że ale będzie obróbka termiczna, więc cokolwiek się tam nie wydarzyło, nie będzie dla nas to groźne dla zdrowia. I mam przygotowane słoiki. Ja to potem pasteryzuję, więc robię, to trwa trochę godzinami, trzeba mieszać, bo te śluzy, zwłaszcza pochodzenia grzybowego, one lubią przywierać nawet do miedzi, więc w przeciwieństwie do powideł, które jeśli robimy na maleńkim ogniu w miedzi, to nawet nie trzeba prawie mieszać, tylko trochę, to tutaj trzeba trochę mieszać, mimo że w miedzi. I można podlewać trochę wodą. Jak widać, że coś jakoś nie miękną, a już się przypalają. Przypalone niedobre. I robię po prostu taką zaprawę grzybową, jakby to na Śląsku powiedzieli, gdzie jest wyłącznie grzyb, tłuszcz. Można użyć smalcu wieprzowego. Taki konfit zrobić. Nawet można go mieć dużo. Jak ktoś ma po świniobiciu dużo smalcu, to może taki konfit z grzybów zrobić. One wręcz w tym tłuszczu będą sobie tak pływać, to potem z tego słoika się łatwiej wyjmuje. Tylko to będzie tłustsze, tak? Więc to się będzie nadawać na jakieś jajecznice, albo ten tłuszcz potem sobie będzie można smarować na chlebie. Natomiast same grzyby się będzie używać. Do czego? Do natychmiastowego przygotowania zupy grzybowej. Zupa grzybowa jest fascynującym daniem. Ja uwielbiam to podawać dla gości, bo Francuzi umieją to docenić. Ale ona jest już gotowa w tym słoiku po prostu. To jest potem gęste, to łyżką trzeba wyjmować jak galareta jest takie solidne. No bo te wszystkie śluzy, jak mówiłam, ta chityna też się tam nam trochę termicznie rozluźni, to się stworzy takie. Więc z tego cały słoik i trochę wody i śmietany, sos. Dużo więcej wody, zupa. Gotowa. Gotowa. Gotujecie łazanki i macie zupę grzybową, prima sort, albo z kluseczkami kładzionymi, albo z lanym ciastem, albo z groszkiem ptysiowym, albo po prostu. No. A więcej to sos grzybowy. Mówię, trochę się trzeba narobić przy robieniu tych słoików, ale mól w to nie wejdzie. Jeśli dobrze wszystko przygotowaliśmy, było czyste, te słoiki były i przepasteryzowaliśmy 15 minut, tak jak trzeba, w dobrym garze od momentu zagotowania, nic się tam nam nie popsuje. Nic tam nam nie skiśnie. Tam jest tylko tłuszcz, grzyby, pietruszka i cebula.
Można dać inne przyprawy. Jak komuś to, jak smakują grzyby, jeszcze jest za mało, to może dodać, co mu się żywnie podoba. <clears throat> Ja uważam, że grzyby same w sobie mają w sobie tyle smaku, że poza jakimś tam liściem laurowym ewentualnie, czy zielem angielskim, to ja już bym niczego do nich nigdy nie dodała. Ewentualnie jakimś czosnkiem. Robię tak grzyby co roku. No w tym roku nie zrobię, bo jak mówiłam, była susza. Słoiki takie trzymają się czasami kilka lat, więc jeszcze mam ze dwa z zeszłego roku i jakoś przeżyję do zimy. Jak mówię, można to wykorzystywać nawet do pierogów, na pewno do sosów i zup. Można do pieczenia mięs, czyli dodawać taką łyżkę, jak nam się mięso ma piec i będzie ten grzybowy, intensywny smak. Czy do innych zup jak krupnik, łyżeczkę takiego czegoś. Tak się zrobi. A wiadomo, suszony grzyb, no najpierw trzeba odmoczyć i potem dopiero można go gdziekolwiek zastosować de facto. A jak odmoczymy, to część tego smaku nam odejdzie, chyba że tą wodę wykorzystamy. Dlatego zachęcam do sposobu, który ja sobie wymyśliłam. Oczywiście wymaga on posiadania słoików stosownych. A czasami bywa taki dobry rok, jak jest ten teraz, że słoiki puste w piwnicy przestają występować. I oby tak było w Waszych piwnicach. Zachęcam do robienia przetworów i do zjadania ich potem zimą. Dziękuję Wam.